Hej, hej, ja jestem Natix It, a w dzisiejszym odcinku zagramy sobie w Beat Sabera. W Beat Sabera. Hej, hej, jestem Natix It, a w dzisiejszym odcinku zagramy sobie w Beat Sabera. Na Rec Roomie. Okej, tu jest czerwony patyczek, także do czerwonego. Tu do niebieskiego. Tu czerwony patyczek. Tu. Tutaj. Tutaj do niebieskiego. Tutaj czerwony. A tutaj niebieski. Zaraz, czy ja wygrałem w Beat Saberze? Które zająłem miejsce? Zająłem pierwsze miejsce.